Stefan Majewski, dyrektor sportowy Polskiego Związku Piłki Nożnej. Oglądacie Extra Time. Gra obrońców w linii, gra obrońców czwórką, czterech zawodników w linii, gra obrońców trzema zawodnikami w linii. Jakie tutaj mamy najważniejsze różnice? W moim przekonaniu w Polsce ostatnio mamy ogólnie problem z obrońcami. Skąd to się bierze? W momencie, gdy przeszliśmy na ustawienie zawodników w linii, bardzo dużo trenerów zapomniało o jednej najważniejszej rzeczy, że krycie w strefie polega na tym, że każdy z obrońców jest odpowiedzialny za danego zawodnika w danej strefie. Natomiast u nas było tak, że w większości była strefa, którą chroniono, którą trenerzy w miarę zabezpieczali, natomiast nie było odpowiedzialności za zawodnika. Jeżeli patrzymy to, co się stało w ostatnich e, kilkunastu, można powiedzieć, lat, zdecydowanie w Polsce, można powiedzieć, zaginął, czy zaginęła jakaś tradycja dobrego obrońcy. Za moich czasów, czy jeszcze e, mogę sięgnąć pamięcią troszeczkę dalej, to w Polsce mieliśmy zawsze bardzo dobrych obrońców. W tej chwili nie mamy. Tak jak powiedziałem, ta różnica jest ogromna, że przestaliśmy szkolić, może nie szkolić, ale przestaliśmy zwracać uwagę na to, że odpowiedzialność w strefie to jest odpowiedzialna gry jeden na jednego. Jeżeli ktoś potrafi grać bardzo dobrze jeden na jednego, to uważam, że takim obrońcą jest na pewno lepszym od tych, którzy sobie mniej radzą. Jeżeli mówimy o czwórce obrońców, a o trójce obrońców. W czwórce zawsze mamy dwóch środkowych i dwóch bocznych obrońców. I teraz najczęściej jest tak, że trenerzy wymagają bardzo dużo od obrońców skrajnych, czyli od prawego i lewego, żeby również uczestniczyli w akcjach ofensywnych. I czasami się mówi tak, że mamy bardzo dobrego prawego obrońcy, bo on wchodzi w akcje ofensywne, gra zarówno w tyle, gra w tyle i w przodzie i wówczas co się staje? Bywają takie sytuacje, że nie zawsze jeden wchodzi, a czasami wchodzi również do akcji ofensywnych drugi obrońca. I wówczas czasami mamy pomocnika bocznego czy środkowego, który to asekuruje. Jeżeli mówię o bloku obronnym, to blok obronny będzie tylko mocny, jeżeli cały blok będzie się doskonale rozumiał. Dlatego ja zawsze byłem zwolennikiem gry trzech obrońców w linii, co jeżeli popatrzymy to, co się dzieje w ostatnim czasie, czy yy, nawet niektóre zespoły, nie chcę wymieniać wszystkich, hiszpańskie, a szczególnie Włosi, wracają do, obroń, do gry trzema obrońcami w linii.
Czy to jest lepsze? W moim przekonaniu tak. Dlaczego? Bo jeżeli gramy trzema obrońcami w linii, to wybieramy zawsze trzech najlepszych obrońców, trzech środkowych obrońców. Się mówi, że gra trójką w linii jest grą trzema obrońcami środkowymi, z których jeden jest środkowy i dwaj boczni. I teraz jeżeli popatrzymy na tą równowagę, grając trzema obrońcami, mając dwóch środkowych pomocników, to zawsze mamy piątkę bardzo mocną w defensywie. Boki, jeżeli tam się cokolwiek zdarzy, można yy, być ogranym, jeżeli tak powiem, to yy, spoza pola karnego, z bocznych sektorów bardzo trudno strzelić bramkę. Jeżeli popatrzymy, skąd padają bramki, najwięcej bramek pada z sektora centralnego, czyli sektor centralny to jest, yy, jakbyśmy spojrzeli na bramkę, przedłużenie do jedenastego metra, w tym prostokącie największe zagrożenie zawsze jest dla, dla nas, czy powiedzmy dla przeciwnika. I tam mamy trzech najlepszych ludzi. Natomiast to, co powiedziałem, jeżeli byśmy grali czwórką, nie wiadomo, kto się znajdzie. Czy to asekurował pomocnik, czy to asekurował boczny obrońca, ten sektor. W trójce zawsze mamy tam naszych najlepszych obrońców. Dlatego zespoły, które y, grają tą trójką, jeżeli popatrzymy, to tracą y, zdecydowanie mniej bramek.